Cześć Wam, tutaj ja yy, i dzisiaj chcę Wam pokazać mojego nowego pet shopa, który jest moim marzeniem i wreszcie go dostałam. I jeszcze pokażę trzy pet shopy, które przerobiłam, ale pierwsze zacznijmy od, od pet shopowego marzenia. Tak, dostałam go przed chwilką. No to zaczynamy otwierać. Yy, może ja wezmę nożyczki. Okej. Och, muszę się wyjąć. Kurde. Okej, mam go. I to jest taka śliczna pletka, czy łasica. Jest, jest naprawdę cudowna. Tak się cieszę, że ją mam. Naprawdę jest śliczna. Zawsze o niej marzyłam i nareszcie ją mam. Tak. Yy, I ona prawdopodobnie będzie się nazywała yy, Roka. Tak, i jest śliczna bardzo. Moje marzenie. Tylko szkoda, że nie dodali obróżki, bo ona miała taką zieloną obróżkę, ale niestety tutaj jej nie dodali. No. Yy, I teraz pokażę trzy nowe przerobione pet shopy. Więc dwa są podróbami i z tym jedna, znaczy dwie potrzebowały przeróbki tak yy, koniecznie, bo wyglądały jak potwory. I zacznijmy od tego, co najbardziej ucierpiał. I ja go właśnie tak przemalowałam. To jest ta podróbka. Yy, I tak, ja chciałam go użyć do horroru, ale oczywiście ja nie jestem stworzona do takich rzeczy. I pomalowałam go tak w ogóle na czarno i tutaj takie szare, brzydkie. I jeszcze mu oczy zamalowałam. I teraz właśnie go poprawiłam, namalowałam, to jest białe, on ma białą twarz. I namalowałam mu takie nowe, ładne oczka. Są naprawdę słodkie. No.
Następnym pet shopem, który też potrzebował przemalowania, to jest też prawdziwy pet shop. To jest taka szynszyla, ona była biała. Yy, mam dwie takie same szynszyle, więc, yy, ten, więc chciałam jedną przemalować na czarno, ale oczywiście się mi nie udało i teraz pomalowałam ją yy, lakierem czarnym. Poprawiłam tam wszystko, żeby było ładne. I tak ona ma taki szary ogon, białe uszko i takie na oku, takie fajne. I takie łapki białe. I ostatni, mój ulubiony pet shop, chociaż to jest podróba, czyli taki konik. Ten konik był różowy, ale ze względu na to, że już mi się znudził, to postanowiłam go pomalować na biało i dodałam mu niebieskie detale, czyli siodełko, kopytka, takie kropeczki i łóżko. Jest naprawdę śliczna i naprawdę mm, nie, nie zamieniłabym ją na. No. I mój nowy pet shop. To dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, komentujcie i pa pa.